Kolejny zapach Adidasa, tym razem Adidas Dare Edition. Dare Edition albo Darek. Tak czy siak pisze Dare. Niektórzy piszą na Parfumo na przykład, że w szpitalu jak byli, myśleli, że jak pacjent się psiknął, to psiknął się Sauvage'em. Więc niektórzy go kojarzą z Sauvage'em. Może i to i prawda, bo nuty głowy to sycylijska bergamotka. To już pasuje pod Sauvage'a. Mięta elemi. Mięta chyba nie, ale elemi tak. Kardamon, lawenda też nie pasują, ale afrykański geranium pasuje. Wetyweria, paczula i jodła balsamiczna też raczej nie do końca pasują do Sauvage'a, ale może go przypominać. Jest to określane jako aromatic i fresh spicy. No i zobaczymy, czy rzeczywiście pierwsze wrażenie jest takie, czy to jest podobne do Sauvage'a. Dobra, żeby było widać kondensatory. To są kondensatory fizyka. Not good. Dobra, wrażenie jest takie, już wącham. Rzeczywiście w pierwszej fazie przypomina Sauvage'a. I tylko bardziej słodkiego Sauvage'a. Nie jest tak pieprzny jak prawdziwy. Jeżeli miałbym polecać, no to za 15 czy tam 20 zł, 100 ml. Chyba za 20 na Eglamour. Polecam Eglamour, naprawdę dobra perfumeria. Tak czy siak, za 20 zł nie jest zły. Ciekawe, ile będzie trzymał, to nagram, to już porównam, jak już będę wszystkie naraz nagrywał obok siebie, zestawione po polsku i po angielsku. Tak czy siak, Armaf Ventana za 75 zł jest bardzo dobrym odpowiednikiem Sauvage'a. Ten, jeżeli nie masz możliwości wydania powyżej 70 zł właśnie na Armafa, to a chcesz czuć chociaż troszeczkę w sobie w Sauvage'a albo na sobie, to kup ten. Nie jest zły, bo rzeczywiście pierwsze wrażenie jest takie, że kojarzysz to z Sauvage'em. Dobra, dzięki za uwagę.